Witajcie na kanale BezPrzepłacania.pl. Dzisiaj mam dla Was recenzję jednego z lepszych robotów sprzątających, jakie miałem okazję testować. Alfawise V8S PRO to rewelacyjny sprzęt głównie z uwagi na niesamowicie niską cenę, biorąc pod uwagę jego możliwości. Sprawdźcie koniecznie, na czym oparłem swoją opinię. Alfawise V8S PRO dostępny jest niemal wyłącznie w sklepie Gearbest.com. Ograniczona dostępność jest tym samym jego największą wadą. Warto jednak podkreślić, że co jakiś czas dostępny jest również z dostawą z polskiego magazynu. Pod filmikiem znajdziecie dokładną informację, gdzie i jak kupić go obecnie najtaniej. W zestawie z robotem znajdujemy instrukcję obsługi wraz z instrukcją instalacji aplikacji. Instrukcje są w języku angielskim. Nie ma polskiego, ale wszystko działa tu intuicyjnie, co sami zaraz zobaczycie. Następnie wyjmujemy pięknego białego robota. Zaraz przyjrzymy mu się dokładniej. Ładowarka, szczoteczka do czyszczenia robota, 4 zmiotki przednie, w tym dwie zapasowe, zapasowy filtr HEPA, pojemnik na wodę z założonym mopem, stacja ładująca, pilot zdalnego sterowania i zapasowa ścierka mopa. Tak prezentuje się całość. Przyjrzyjmy się teraz z bliska robotowi. Jest praktycznie cały biały, jak wiele innych podobnych robotów, ale warto podkreślić, że w przeciwieństwie do nich jego obudowa nie jest połyskująca, lecz matowa. W przedniej części robota mamy oczywiście zderzak. Następnie widzimy trzy diody. Pierwsza sygnalizuje, czy robot jest włączony. Kolejna to sygnał Wi-Fi, a ostatnia to stan ładowania. Centralnie umieszczony przycisk służy za włącznik oraz przycisk startu i zatrzymania odkurzania. W tylnej części mamy zamontowany pojemnik na kurz. Tędy wpadają do niego zabrudzenia. Z drugiej strony mamy natomiast klapkę z wymiennym filtrem HEPA oraz filtrem wstępnym. Pojemność pojemnika na kurz to aż 600 ml. Robota możemy łatwo przekształcić w robota mopującego. W tym celu w miejsce pojemnika na kurz wkładamy pojemnik na wodę. Wlać do niego możemy aż 350 ml wody. Szmatka mopa zamocowana jest na bardzo mocne rzepy.
Zerknijmy teraz pod spód. Tak wygląda w wariancie z zamontowanym mopem. A tak z pojemnikiem na kurz. Pod zderzakiem umieszczone są czujniki antyspadkowe, dzięki którym robot wyczuwa schody. Tymi dwiema blaszkami odbywa się ładowanie. Pomiędzy nimi jest niewielkie obracane kółko. Napęd zapewniają natomiast dwa duże kółka. Przed rozpoczęciem użytkowania musimy wpiąć dwie zmiotki przednie, lewą i prawą, które są odpowiednio oznaczone. W centralnej części znajduje się natomiast obracana turboszczotka, która zwiększa skuteczność odkurzania. Szczotka główna jest częściowo gumowa, ale ma też włosie do przeczesywania dywanów. Tędy natomiast wciągane są zabrudzenia. Robot wygląda bardzo minimalistycznie. Mi bardzo się podoba, głównie z uwagi na matowy wierzch. Tak prezentuje się w porównaniu z recenzowanym przeze mnie niedawno Roborockiem S5 Max. Roborock dla odmiany ma powierzchnię błyszczącą. Jak jest czysty, to prezentuje się świetnie, ale niestety bardziej widać na nim kurz i odbite palce. Obudowa Alfawise pod tym względem jest znacznie praktyczniejsza. Stację ładującą robota umieszczamy w łatwo dostępnym miejscu i powinniśmy zapewnić po pół metra wolnej przestrzeni po bokach i 1,5 metra przed stacją. Pierwsze ładowanie do pełna powinno trwać około 5 godzin. Po naładowaniu zielona lampka ładowania na robocie przestanie migać. Włączyć odkurzanie możemy w zasadzie na trzy sposoby. Najprostszym sposobem jest naciśnięcie przycisku na robocie. Wygodniejsze będzie jednak korzystanie z pilota. Pilotem możemy go nie tylko uruchomić, ale i nakazać mu powrót do bazy. Omówmy zatem przyciski robota. Mamy tutaj automatyczne odkurzanie, przycisk zmiany trybu, przycisk startu i zatrzymania, strzałki kierunkowe, przycisk programowania, przycisk zegara oraz powrót do ładowania. Wyświetlacz na górze umożliwia nam zapisanie aktualnej godziny oraz zaprogramowanie godziny automatycznego sprzątania. Musimy tylko pamiętać, aby wysyłając polecenie, kierować pilot w stronę robota. Trzeci sposób sterowania robotem to aplikacja na smartfony. Instrukcja jej instalacji jest dołączona do zestawu. Apka nazywa się Smart Life i znajdziecie ją w Google Play lub App Store.
W aplikacji musicie założyć swoje konto. Konto może Wam się przydać również, jeżeli planujecie korzystać z innych urządzeń Alfawise. Na liście urządzeń znajdziecie ich całą masę. Na liście tej musicie znaleźć robota, jak również włączyć na nim Wi-Fi.
Connecting network. Wi-Fi connected.
Pamiętajcie tylko, że aby połączyć się z robotem, musicie mieć domową sieć Wi-Fi, z którą w trakcie parowania będzie połączony również Wasz telefon. Musi to być również sieć 2,4 GHz. Jeżeli wszystko zrobicie zgodnie z instrukcją, powinniście sobie poradzić z instalacją. Po prawidłowym sparowaniu urządzeń lampka Wi-Fi będzie cały czas świecić się na zielono. W aplikacji uzyskacie dostęp do tego, co oferuje pilot, ale i kilku dodatkowych opcji. Możecie na przykład regulować moc odkurzacza, zaprogramować automatyczne sprzątanie z podziałem na dni tygodnia, czy też podglądać bieżącą pracę robota, który w trakcie odkurzania tworzy sobie w pamięci mapę naszego mieszkania. W podstawowym, automatycznym trybie jazdy robot korzysta z żyroskopowej nawigacji i pomimo tego, że nie ma żadnej kamery czy też lasera, pracuje w sposób całkiem uporządkowany, stopniowo odkurzając całe mieszkanie. W aplikacji robot zrobi mapę mieszkania, ale niestety nie jest ona wykorzystywana przy ponownym sprzątaniu. Za każdym razem tworzy nową. Do dyspozycji mamy też kilka innych trybów sprzątania. W trybie Spot Mode robot zwiększa obroty i zamiast jeździć węszykiem zatacza coraz większe kręgi. Zwiększone obroty automatycznie wpływają na głośniejszą pracę, ale i tak robot pracuje całkiem cicho. Maksymalna głośność to 65 dB. Przy odległości 2 metrów wartość ta nie przekraczała u mnie 60 dB, a w trybie energooszczędnym było to jeszcze mniej. Robotem możemy sterować również ręcznie, jak zdalnie sterowanym pojazdem. Zarówno z wykorzystaniem pilota, jak i poprzez aplikację. Z racji ograniczonego zasięgu pilota znacznie lepiej działa jednak aplikacja.
Pojemnik na kurz jest bardzo duży, ale i tak po kilku odkurzaniach zapełni się kurzem. Powiedzmy trochę o mocy odkurzania. W najwyższym trybie jest to 1800 paskali. Biorąc pod uwagę niską cenę tego robota, jest to fantastyczna moc i przekłada się to tym samym na skuteczność odkurzania. Ze zbieraniem zabrudzeń z twardej powierzchni nie ma najmniejszych problemów. Bardzo dobrze poradził sobie również z odkurzaniem mąki. Dzięki turboszczotce całkiem nieźle radzi sobie również na dywanach. Alfawise V8S PRO poza odkurzaniem oferuje również funkcję mopowania z wykorzystaniem dużego pojemnika na wodę, który powinien spokojnie wystarczyć do zmopowania kilkudziesięciu metrów podłogi. Woda jest tutaj dozowana stopniowo, prawie na całej długości mopa. Montujemy zatem pojemnik i startujemy. W podstawowym trybie robot jeździ tak samo jak przy odkurzaniu, zaczynając jazdę w lewo, a następnie w prawo, stopniowo sprzątając całe pomieszczenie. Jeżeli robot uzna, że był już wszędzie, zacznie szukać bazy celem naładowania. Podobnie działa to w trybie Room, przeznaczonym do sprzątania jednego pokoju. Korzystając z trybu Room w trakcie odkurzania, robot zwiększa jednak moc. Do dyspozycji mamy jeszcze tryb Edge, w którym robot objeżdża tylko kąty pomieszczeń. Wracając do samej kwestii mopowania, warto zwrócić uwagę, że mop w przeciwieństwie do kilku innych podobnych sprzętów jest tutaj całkiem dobrze zwilżany. Ma to plusy i minusy. Z jednej strony mopowanie jest skuteczniejsze, gdy podłoga jest bardziej mokra. Z drugiej jednak strony raczej uważałbym z mopowaniem bardziej delikatnych podłóg, np. drewnianych. Kupując taki sprzęt musicie pamiętać, że z racji posiadania sensorów antyspadkowych będzie odmawiał jazdy po czarnych lub bardzo ciemnych powierzchniach. Rozpoznaje je jako przepaść i albo nie będzie chciał po nich jeździć, albo będzie wariował.
Alfawise V8S PRO natomiast całkiem nieźle radzi sobie z wjeżdżaniem na przeszkody. Niewątpliwie nie jest to sprzęt klasy Roborocka czy Xiaomi, ale ma też zalety. Jest chociażby bardzo niski, ma zaledwie 7,6 cm i mieści się pod wieloma meblami. Biorąc pod uwagę jego bardzo niską cenę i to, co oferuje, to trudno jest się przyczepić do czegokolwiek. Za te pieniądze chyba nie ma na rynku nic lepszego. Jeżeli macie zatem do wydania 7 stówek, to jest to robot dla Was. Pod filmem znajdziecie informację, gdzie go można obecnie kupić. Jeżeli uznaliście, że film był dla Was w jakikolwiek sposób przydatny, zostawcie proszę lajka i komentarz. To dla mnie bardzo ważne. Zapraszam Was też do sprawdzenia pozostałych moich filmów, jak i strony bezprzepłacania.pl, gdzie znajdziecie dużo więcej informacji o podobnych urządzeniach. Serdecznie dziękuję za uwagę i pozdrawiam.